I don't really care, 'cause I'm done. On the real, our love is not fun. There's no emotion on my face, 'cause I'm not.
Witajcie widzowie, tu ja, czyli Vaxel, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Survival na moim kanale. To no, ustawiłem sobie seed na łatwiejszy, by było w sumie łatwiej mi zacząć. Wiem, że możecie to trochę uznać za oszustwo, no ale cóż, na początek jest tam statek, tam za tą górą jest zniszczony portal, a w tamtą stronę jest wioska. No to jest mega ułatwienie, jak na początek, no ale to jest mój pierwszy Minecraft Survival i będzie się on lekko różnił od tych innych, bo będę zamierzał zrobić wszystkie achievementy, a jak ktoś nagrywa tak Minecraft Survival, no to w sumie nie za bardzo inni youtuberzy starają się, by zrobić te wszystkie achievementy. A ja będę się starał i będę je robił wszystkie możliwe w grze. Gram na wersji jeden osiemnaście dwa, ale oczywiście można zmienić na najnowszego snapshota. Jeśli chcecie, to mogę zmienić. No dobrze, czy w tej wiosce jest kowal? Bo w sumie jest... wcześniej sobie nie przeglądałem. Czy jest, czy jest, czy jest, czy jest, czy jest? No z tej strony to kowala nie widzę. Tu nie, nie, no nie. Drugi seed, gdzie jest wioska, ale nie ma kowala. A kowal jest też kolejnym ułatwieniem. No ale jak już jestem, no to zrobię sobie podstawowe itemy. W sumie nie wiem, gdzie najpierw wyruszę. W sumie chyba na początek, jeszcze przez ten pierwszy minecraftowy dzień, pójdę do, do tego, jak to? Do, no, do statku. Domek zrobię sobie w sumie jakiś czas później. Hmm. Najpierw podstawowe itemki.
W sumie jedno mnie zastanawia, jak to w sumie możliwe, że siekiera w-, y, że siekiera jest silniejsza od miecza. No wiem, że ostatnio tak zrobili, no ale na jakiej podstawie? W sumie, mm, czy to na podstawie tego, że nie wiem, miecze w, y, w historii były wcześniej uży-, używane, czy coś, czy nie wiem. Więc podstawowe itemki na start, które są przeważnie, yy, no w sumie jak y, rozpoczyna się tak y, grę na survivalu, no to powinno robić się miecze, ale właśnie w ostatnim y, czasie nikt, y, no mało osób robi ten miecz na początek. Mm. Dobrze, gdzie ten stateczek? Jestem w ogóle ciekawy, gdzie zbuduję swój domek. No pewnie jakiś czas yy, zadecyduję, ale ciekawe, ciekawym być nie zaszkodzi. O, od razu jest żelazo, ale to żelazo to zbiorę sobie później, bo z tego co wiem, na tym seedzie y, są jeszcze no, wiele jaskiń. A niech to zaczyna mi już brakować jedzonka. Chodź, krowo. No trzy surowe wołowiny. No to w sumie nieźle jak na początek. Hmm. Dobrze, więc stateczek, no jest tam. Ciekawe, co w nim będzie. Może będzie mapa do skarbu. To od razu będę miał jakby dekorację do swojego domu. Chociaż nie wiem, gdzie zrobię tak jakby specjalne oko czy coś. He? Jak to to... O! Nigdy jeszcze nie widziałem statku zatopionego tak jakby w piasku. Dobrze, jest tu coś w środku. Nic nie widzę, nic nie widzę. Może coś jest pod piachem.
Aha, więc jest część niżej, ale niczego na razie tu nie widzę. Hmm. Czy skrzyneczki tutaj nie ma? Tam jest dół statku, tutaj nic nie widzę. Może jest coś ukryte tam jeszcze. Z tej strony też nic nie widzę. Hmm. To trochę dziwne, że w statku nic nie ma. No nie, zbliża się noc. No dobra, statecz-, y, głęb-, poszukiwanie rzeczy w statku chyba zostawię na drugi odcinek, kiedy będę naprawdę szukał nie wiadomo czego. No to wtedy rozkopię cały ten teren. Teren, ale no... Na razie... Jutro w sumie... Nie jutro, tylko w czasie minecraftowym kolejnego dnia zajmę się portalem. Proszę, niech nie respi się jeszcze żadne moby. Ach. Oby w pierwszym domku chyba jest łóżko. Tak jest. Sorry, wieśniak, ale muszę się przespać. Okej.
W sumie chyba jeszcze przed tym to wykopię sobie te tutaj żelazo. Enderman! Ale w sumie nie mam za bardzo jak go pokonać. Chwileczkę. F pięć, F pięć. No i gdzie to żel... Aha. No i super spadło. Do wody. Mm. No to super. Nie ma to jak kamień tuż nad tobą. Hmm. W sumie, jakbyście chcieli, by przełączyć na nowszą wersję gry, a dokładniej na snapshota, to piszcie w komentarzach. I w sumie piszcie, czy chcecie, bym zmienił wersję na najnowszego snapshota, czy nie. Bo dla mnie to problemu nie ma. Bo mi zależy na tym, by to wam się podobało. No dobrze, czy jest tam ten portal? No nie. No nie, no nie mówcie, jest on jeszcze wyżej.
Proszę, bądź tam. W ogóle zamierzałem... No co jest? Super, nie zauważyłem. A tutaj co jest? No, za dużo ciekawego nie ma. W ogóle zamierzałem... Przez te parę dni nie nagrywałem, bo zamierzałem... O, wykluł się kurczaczek. Bo zamierzałem... Jak to ten? Bo zamierzałem po prostu wrzucić y, Pokemony. Ale jedna rzecz w programie... Nie, no po prostu nie wiedziałem, jak zrobić tą rzecz. A jedna osoba zwróciła mi uwagę, że mogłaby być... Um, że po prostu w moich filmikach tam było za dużo czarnego tła. No, prawda, było trochę za dużo. Więc zamierzałem to zmienić. No i zrobiłem to, co trzeba było. Tylko akurat tej jednej rzeczy nie mogłem tam stawić. Okej, trzy rudy żelaza, zegar. No, równo nad nami słoneczko. Południe. Hmm. Teraz w sumie za... nie wiem, za co mam się wziąć. Do kopalni na razie chyba iść nie będę, chociaż nie wiem. Wziąłbym się za budowanie domu, no ale trochę by to mogło zająć. Więc... Więc, więc w sumie nie wiem, co mam zrobić. Bo w sumie nie przygotowywałam sobie żadnego konkretnego planu. W sumie zbudowałbym domek. Ale jaki ten domek? W sumie przychodzi mi na pomysł jedna rzecz. Chociaż nie wiem, czy dobrym, dobrą rzeczą by byłoby ją zbudować. No dobra, gdzie to może być? Hmm, gdzie by tu zbudować swój dom? Hmm, gdzie mógłbym zbudować?
Hmm, w sumie ten teren. Hmm, nie, w sumie... No nie, trzy jedzonka. W sumie zabiję sobie owieczkę. Hmm. Gdzie mogę sobie zrobić domek? W sumie chyba za miastem gdzieś tu zrobię. Ech, nie ma w ogóle pomysłu, gdzie mógłbym zbudować swój dom. Takie zero, zero pomysłów. Hmm. <laughs> No chyba tutaj y, za tym... W sumie tutaj sobie zbuduję domek. Poza odcinkiem wyrównam teren. Y, I y, ten. Wyrównam teren i mm, ten. I y, zbiorę materiały. Mm, a potem, o, wiem, y, na odcinku y, na odcinku ten jak to? Y, będę robił domek, ale będzie to zrobione po prostu y, no szybszym efektem, no tym, ach, zapomniałem, jak to się nazywało. Yy, tym jak to? No po prostu przyspieszę ten filmik i wy będziecie wszystko widzieć, a mi to zajmie jakąś godzinę. No cóż. A więc w sumie hmm, jakaś kopalnia, pójdę do jakiejś kopalni. Najpierw przydałby się węgiel.
Okej. Ech. Ciekawe, ile mi zajmie przejście tego całego Minecrafta i tych wszystkich achievementów. Bo na razie to mam czy, y, co najwyżej właśnie z tych podstawowych, no to kubeł zimnej wody. Sorki widzowie, musiałem coś sprawdzić. I ekran mi się na chwilę zmniejszył. Dobra. Ten węgiel powinien być gdzieś, no, pode mną. Węgiel, węgiel. Ciekawe, jak maksymalny może być taki skupisko yy, ten yy, węgla. No, trochę tu tego jest. Więc podbuduję się drewienkiem. Teraz szybko do wioski i idę spać. No. Z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zapewne będę budował domek. Trzymajcie się. Miłego dnia. Pa, pa.